Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chce Wam przekazać w tym dniu dziesiątego września. Siedem buław, ma sześć pentakli i król pentakli, a na spodzie diabeł. No, czyli diabeł, który pokazał się wczoraj. Jeszcze ta energia dalej tutaj się jakby snuje, ale y, to już dzisiaj wygląda trochę lepiej niż wczoraj, ponieważ umiemy się obronić przed czymś. Mamy jeszcze taką y, dość obronną postawę. Y, Bronimy tego, co nasze i bronimy tego, co jest nam, co jest bliskie naszemu sercu. Teraz to wygląda tak, jeśli chodzi na przykład o relacje, o związek, to tutaj ktoś będzie chciał udowodnić, że, że wszystko, co robi, to robi z miłości. Że, <laughs> mm, że dla, dla tej osoby mogą być bardzo ważne finanse, dla tej osoby mogą być war-, bardzo ważne mm, wszystko, co, co związane jest z materią, dlatego że ta osoba w ten sposób y, um, tylko i wyłącznie potrafi na przykład okazać komuś czyjeś u-, swoje uczucia, nie czyjeś, tylko swoje. I teraz mm, ta osoba chce coś zrobić y, sprawiedliwie. Ta osoba chce y, się czymś podzielić, bo uznała, że ona ma tyle, że jej, że po prostu jej to wystarczy, co ona ma. Ona się może tym podzielić. Ona, y, y, ta osoba, która się wokół Was pojawi, y, może jakby otworzyć się przed Wami. Może być jej ciężko to zrobić, ale, e, ale to zrobi. Ja teraz takie mam mm, takie odczucie, że Że może jej ciężko jest się czymś podzielić i to mogą być takie okruchy, które, którymi ona chce was obdarzyć, ta osoba, a sama tylko dlatego, że sam chce czuć się w taki bardzo stabilnym, w takiej stabilnej energii. Chce mieć to wszystko pod kontrolą, chce mieć pod kontrolą swoje finanse i trudno jej się będzie dzielić tak po prostu z, z taką otwartością. E, Mogą to być jakieś okruchy, które on, którymi, które ona, ta osoba może Wam zaoferować. Może jesteście z, w związku z taką osobą, która no nie za ma problem z dzieleniem się i zazwyczaj są to okruchy. Może to mogą to być, ja tutaj mówię o, o finansach, dlatego że tutaj mam tego króla Pentakli, który, no widać, że stoi tutaj na szczycie tego, e, tych jelenich rogów i on po prostu te, te ma te wszystkie zasoby, to jest e, no ktoś, kto chce mieć e, wszystko tylko i wyłącznie dla siebie, mam takie wrażenie. Że owszem, obdarzy kogoś czymś, ale to nie jest, e, to nie jest e, to na przykład, czego wy się byście spodziewali. Wciąż tutaj może coś wam skapnąć, ale on i tak zatrzyma większość, większą część dla siebie. Bo dlatego, że mamy w przyszłości tego, tego diabła, który, no, który mógł tutaj po prostu coś namieszać w garze, mógł coś namieszać w tym kotle. E, jeśli na przykład chodzi o układy w rodzinie, o, jeśli chodzi o układy w związku, to tutaj może jeszcze się snuć taka właśnie toksyczna energia, gdzie może się Wam wydawać, że ktoś tutaj ma wpływ na to, jak ta osoba się na przykład zachowuje wobec Was. On tu może mieć taką postawę obronną, może tutaj yy, mówi, że wszystko to, co robi, to robi z miłości, ale tak naprawdę Wy możecie czuć, że Wam tylko i wyłącznie coś jakby, to jest niewystarczająco, co Wy byście chcieli na przykład z tą osobą mieć. Yy, Co jeszcze tutaj czuję z tej karty Króla Pentakli, to jest to, że ta osoba lubi być niezależna i ona lubi, lubi mieć, lubi robić rzeczy w pojedynkę. Że może tylko wtedy czuje, że jest, może kontrolować całą sytuację. Dziękuję.